Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na kanale Game Scarlett i zapraszam was na kolejny odcinek z Planet Zoo. I będę narzekać, będę was nudzić, powiem wam o tym samym, o czym mówię wam non-stop, więc jeżeli wam się nie chce, to możecie przewinąć, a jeżeli chcecie, to możecie posłuchać. Nie wyrabiam się z czasem, ale mm, udało mi się znaleźć chwilę, żeby przysiąść do tej gry, więc dzisiaj postanowiłam sobie ponagrywać, a z racji tego, że nie wyrabiam się z czasem, to nie mamy tutaj super spektakularnych zmian dotyczących tego wybiegu, ale kochani, ale, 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 ciotka Scarlett tutaj postanowiła, że... Mm, właściwie nie wiem, czemu ciotka jakoś tak cały czas mi się tak gada, głupie to strasznie. Postanowiłam, że sobie razem ogarniemy ten wybieg pingwinów do końca, żeby on już mógł być zamknięty i potem będziemy przechodzić do kolejnych stref. Oczywiście wybieg pingwinów u nas jest olbrzymi, ale i tak będzie tutaj mnóstwo kamieni, więc myślę, że to fajnie wyjdzie. Jedyny problem, jaki mam, to ten, wy też zwracacie na to uwagę, że ta podłoga jest taka za... Mm, jakby to powiedzieć, za żółta. Niestety sprawa wygląda tak, że jeżeli chodzi o teren, to tutaj... Um, ej, ja mogę całe ośnieżyć to? O, widzicie, bo był problem, bo było, że one śniegu nie lubią i ja byłam totalnie, totalnie w szoku. Aha. Piasek, one potrzebują piasek też, aha, fajnie. Ja byłam totalnie w szoku, że dla nich śnieg jest, wiecie... Śnieg jest życiem i w ogóle. A ja nie wiem, czemu dla nich śnieg... W sensie, że śnieg nie jest dla nich życiem, a ja nie wiedziałam, czemu dla nich śnieg nie jest życiem. Jak przecież śnieg to chyba najważniejsza rzecz, jaką one powinny mieć. I to wygląda dużo fajniej i ładniej i w ogóle niż taka pomarańczowa ziemia, ale nie, one potrzebują pomarańczowej ziemi. Także mnie to denerwuje, no ale cóż z tym zrobimy, taka gra. Jak widzicie, będę tutaj starała się oszukiwać, żeby niby one czuły, że mają jakiś tam piasek, a tak naprawdę podstępem dodam więcej śniegu, żeby to wyglądało chociaż tutaj tak w miarę jakoś tak, nie wiem, ładnie. Chociaż ta gleba tutaj bardziej by pasowała, to możemy ją zostawić. Wiecie, nie? No bo tak ta pomarańczowa ziemia mnie to tak drażni, a zresztą was też drażni, też do mnie piszecie, że ej, czemu oni mają takie, w sensie te mm, pingwiny taką pomarańczową ziemię. Ja myślę sobie, no co ja zrobię, jak tak gra chce, żeby one miały pomarańczową ziemię, nie? Nie wiem, że to jest takie upierdliwe, no ale ogólnie. E, I przypomnę, bo wiem, że dostawałam takie wiadomości i się dziwiliście, kochani, ja mam ten termo bla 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 e, i on się znajduje tutaj, więc on dba o temperaturę u naszych kochanych pingwinków. Aktualna temperatura w ich wodzie to jest jeden stopień.
Ale one tutaj dostają alertów, że im jest niedobrze i niefajnie, bo one mi tutaj wychodziły i się blokowały i miały potem do mnie problem, więc e, tak, dobra, udało nam się to oszukać, że nie jest takie pomarańczowe, więc lecimy teraz ze skałami i trochę sobie myślę o, też o tych sztucznych skałach, bo o ile te lodowe są ładne, to te sztuczne są takie białe i one by się jeszcze lepiej tutaj wkomponowały, więc chodźmy sobie tutaj poszukać w budownictwie. Pofiltrujemy sobie na ten najnowszy motyw, motyw związany z wodą i tutaj powinny być też te sztuczne kamienie, o ile kojarzę dobrze. Nie wiem, gdzie one się znajdują konkretnie. Czy tutaj, czy... Coś takiego był jakiś sztuczny kamień. Udogodnienia, wybieg przyroda? Może w przyrodzie to się znajduje? Motyw woda? O, tu coś jest. I one mogą mieć zmienione kolory, więc wiecie, to jest takie mm, fajne, fajne. Można tutaj pięknie to zrobić, tylko musimy sobie pozmieniać kolory na jakieś takie biało-szare? O, no i to mi się podoba. Nie, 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 nie chcę nic edytować. Chcę tutaj tylko powsadzać mnóstwo kamieni, żeby ten wybieg był jeszcze, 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 jeszcze piękniejszy. Także tak, moi drodzy, te kamienie, a tutaj jeszcze mamy takie co... O Jezus, kochani, to ja dzisiaj przepadnę z tym. Sorry, ale ja dzisiaj przepadnę. A to wszystko teraz będzie miało? <gasps> Wszystko będzie miało taki kolor. Jezus, jak dobrze. Się nie muszę przejmować, się nie muszę martwić, bo ja tutaj, wiecie, chcę to naprawdę ładnie wszystko pięknie i cudownie zrobić. Wrównaj do powierzchni, blokada położenia. O co chodzi? Czemu to się tak o... Ja nie chcę, żeby mi się coś tutaj blokowało. I tam proszę mi tutaj nie, nie blokować niczego. To ma być pięknie wszystko wyłożone skałami i tymi lodowymi też będzie, żeby nie było, że tylko tymi. Trochę idę na łatwiznę, bo sobie powłączałam te wszystkie opcje, ale wiecie, nie? Co ja się mam stresować, co ja mam się poświęcać i męczyć, kiedy ja mogę tak to ładnie wszystko poukładać i udawać, że jestem super budowlańcem w Planet Zoo. Właściwie może ja te gadanie nie będę na głos jakoś, w sensie będę je może pomijać, żebyście nie musieli słuchać tych moich wypocin dotyczących budowy, nie? Czy coś? Nie wiem, jak sądzicie. <laughs> Chociaż pewnie powiecie, że lubicie tego słuchać, bo mnóstwo osób do mnie pisze zawsze: Scarlett, że uwielbiam cię traktować jako podcast. Ja sobie myślę, kurde, może ja powinnam karierę zrobić w podcastach, wiecie, nie? Opowiadać o życiu. Nie, nie umiałabym opowiadać o życiu. Mogę wam opowiedzieć o Simsach, nie? To o Simsach to mogę gadać. Oj, długo mogę gadać. E, albo, no nie no, Planet Zoo nie mogę długo gadać, bo to, to jest jakaś taka nowa miłość. Ale Simsy to wiecie. Dobra, mamy to, mamy to i tutaj my coś mamy jeszcze takiego fajnego. To, to, to są rośliny, które nie do końca chyba to będzie pasować naszym um, hmm, zwierzętom, niestety. Ale patrzcie, to zaczyna w ogóle już jakoś wyglądać. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, bo ja oprócz wody chciałabym, żeby to była Arktyka. Nie Arktyka. Mm. Pakiet za typ, pakiet zawartości, własność. Nie, bo chodzi mi o te kamienie. Bo wiecie co? Przydałyby mi się też te lodowe. Te w sensie, co są w tym. I chyba muszę zrobić to tak. Bo one będą też tu się musiały ładnie jakoś tak połączyć, a nie, że tak, nie wiem, jakby przyszedł Mietek i walnął tak bez sensu. No nie wiem, nie wiem akurat dlaczego Mietek, ale no, rozumiecie, nie? <laughs> Jakoś tak, żeby to miało fajny ład i skład. I potem sobie jeszcze wypadałoby te liście dodać i to wszystko. Nie, nie, żadnej grupy nie chcę edytować. Siomi z edycją jakiejś grupy. Tutaj mają być po prostu luźno wysypane kamienie, nie? O, pięknie, pięknie, tu pięknie, tam pięknie. Aha. No i to mi zaczyna się podobać. A potem weźmiemy sobie to i będziemy robić coś takiego, że tutaj ja będę mieć zarąbiste rachunki za prąd i będziemy sobie właśnie to powielać i tutaj tak cały wybieg w tym, ale tutaj jeszcze rośliny jakieś powsadzam, żeby to nie było takie nudne, nie? Ale tam chciała, żeby nie było widać tego betonowego ogrodzenia, tylko właśnie takie skały. Nie wiem, czy wam się to będzie podobać, ale taka była wizja na mój wybieg. I może oni będą wrzeszczeć, nic nie widzę, nic nie widzę. No ale to, to trudno, nie? No to nic nie będą widzieć, no. Ale będzie ładnie i, i, i ja będę z niego dumna. To jest wybieg pierwsza klasa. Ogólnie pogrywacie, czy tylko oglądacie u mnie tę grę? Bo tak ciekawa jestem, jak to działa. Czy już zakupiliście własne egzemplarze? Bo ogólnie to jest przefajna gra, ale niestety do niej trzeba mieć dobry komputer. I, i nie wiem, czy udało wam się takowy, nie wiem, zakupić, czy po prostu posiadaliście już, czy tylko oglądacie i zastanawiacie się, czy sobie tego nie kupić. Mam nadzieję ogólnie, że moje odcinki w jakiś tam sposób są inspirujące dla późniejszych waszych wybiegów. To wiecie, ładnie wszystko było. Bo to by było dobre, dobre.
Aha. Daj kamienia wokół drzewa. No super. No i co? Fajnie, nie? A no właśnie, jak mówiłam, mówiłam chyba, że nie chcę na razie włączyć trybu życia w tej grze, dlatego że zależy mi na tym, żeby widzieć, jak są te światła, bo tutaj wiem, że jest kilka właśnie już dołączonych do grupy i chcę wiedzieć, czy to się jakoś nie przesadza. I ogólnie powinny tutaj być kwiaty teoretycznie, bo ja miałam kiedyś taki ambitny plan, że to będą kwiaty tu, ale stwierdziłam, że nie ma sensu i że te skały lepiej sobie dadzą radę. I tutaj zrobimy trochę inaczej, bo pokopiujemy i ja dostosuję to bardziej właśnie o, żeby to było takie, jest takie bardziej ułożone. I zrobimy sobie z tego nową grupę. Zaznaczę to i o, będzie teraz mi dużo łatwiej. Polecam bardzo serdecznie Wam właśnie zabawę z tym, bo jest dużo łatwiej, wygodniej. Ale to też nie, nie szalejcie, bo ja sobie tak pozwalam, dlatego że moje pieniądze raczej w tej grze są na plus, przynajmniej póki co. Chociaż podejrzewam, że będą spadki. Nie wiem, czy wiecie czemu. Jeśli nie, to Wam opowiem. Będą spadki dlatego, że ograniczyłam ilość gości, która może przychodzić do mojego zoo. Dobra, myślę, że będzie całkiem spoko. I żeby tutaj to zapełnić, myślę, że to się już nie będzie jakoś ze sobą łączyło. Będziemy sadzać kwiatki na lodzie. Fajnie, nie? Super pomysł, musicie przyznać. Może te? Nie wiem co to, ale... Nie, bo to wygląda dziwnie. O, a może to? Jest takie dziwne. Nie, może nie. <laughs> Easy, Scarlett, easy. Nie przesadzaj. Nie, bo tak się zastanawiam, coś takiego białego by się przydało i fajnego i może to, nie wiem, a czy są jakieś... Jakby to pofiltrowała, słuchajcie, na nie motyw, tylko biom i dalibyśmy tutaj tundrę. Tylko się boję trochę, że zacznie mi szczytywać te rośliny, wiecie, do wybiegu, a nie może, bo one będą zaraz te pingwiny, że mają nieszczęśliwy los, bo kwiaty, o kwiatka jednego jest za dużo na ich wybiegu, więc to jest coś, czego trzeba unikać.
Ale to ładne jest wszystko. Spójrzcie, takie drzewko ładne, nie? I zaraz będzie. Panie, nic nie widzę. Co to ma być? Ręka, noga, mózg na ścianie. E, okay. <laughs> Przepraszam za to, ale mnie to zawsze śmieszy, że oni tam krzyczą, że nic nie widzą. No bo jakby e, powinni wejść i się zainteresować tym, jak wejdą na wybieg, a nie... Nie wiem. No ale to trudno, no. Jak mówię. No, wolę, żeby to ładniej wyglądało, niż żeby, nie wiem, zadowalać ich jakieś życie. Dobra, włączmy sobie ten tryb życia. Nie wiem, jak to nazywać tutaj w Planet Zoo. Ale włączmy i zobaczmy. A, i to miałam jeszcze sobie przekopiować z tego, co kojarzę, bo tutaj chciałam tak, żeby cała ta ścieżka była w tym betonie. O, widzicie? Że o, jakieś drzewo, drzewo na wybiegu. Nie może być drzew na wybiegu. No dobrze, to nie macie. E, I skończyłam tu, powiedzmy, że tak do końca nie będę tego już, myślę, ogarniać, a tyle im wystarczy. I jeszcze z tej strony trzeba będzie to ozdobić, ale koniec końców już wygląda to naprawdę całkiem, całkiem zacnie. Jeszcze kolejna sprawa jest taka, że żeby to wyglądało w miarę tak naturalnie, to będę chciała przejść tutaj do tych skał. I jeszcze tutaj, wiecie, coś takiego powsadzać co jakiś czas, żeby to nie było takie od linijki wszystko. Więc będę tutaj wbijać i sobie to, nie wiem, jakoś tak ustawiać właśnie. A że dołącza się do grupy, to mi nie przeszkadza, bo w sumie i tak nie jest to jakieś dla mnie istotne. O, pingwin królewski doczeka się potomstwa. Super. Okej, i będziemy iść dalej do przyrody. Tu mamy tundrę i bierzemy sobie te żółte drzewo, bo ono jest piękne i sobie tutaj nim ozdobię. Też z tej strony. Już tak nie wiem czemu, ale ono mi idealnie pasuje tutaj. Nie wiem dlaczego. Nie pytajcie mnie o to. Mam wrażenie, że to jest po prostu to, czego szukałam. <laughs> Jezus. A to co? Ej, muszę sobie to uwiecznić. To jest życie. Wkrótce mają się rozmnażać w sopnie, więc my tego nie chcemy, więc panie kangurze. <laughs> Nie wiem, co z panem.
Pan się chyba ostro zbagował, ale pan lecisz mi do magazynu w centrum handlowym, ponieważ nie potrzebujemy nowych, młodych kangurów. To pamiętam, że przy ostatnim odcinku mówiłam, że żadnych nowych, młodych kangurów, że nie, nie, nie i w ogóle, więc... Więc no, żadnych nowych, młodych kangurów. A ja sobie wracam do układania moich rzeczy, chociaż mówiliście, że jest jakiś skrót klawiszowy na to, ale ja oczywiście nie pamiętam już. A nie sprawdziłam sobie, więc będę cierpieć. Gdzie jest moja herbata? Jest moja herbata. Przecież odcinek chyba nie wiem, czy będzie ciekawy. No może będzie. Dajcie znać, czy lubicie takie właśnie z ogarnianiem. Znaczy mówiliście, że lubicie, ale wiecie, mówić, że lubicie, a potem, yy, potem się to dopiero zweryfikuje, jak taki odcinek w ogóle powstaje, więc yy, jakby na tym mi zależy, żeby wiedzieć, czy po zerknięciu na taki odcinek dalej uważacie, że fajnie się to robi właśnie wspólnie takie wybiegi. Ja postaram się dużo tutaj nie wrzucać przyspieszenia, na pewno trochę się oczywiście pojawi, bo ciężko by było nie zrobić. Kangur rudy wkrótce osiągnie dojrzałość. A na kangury to będę musiała zerknąć, bo tam się jakaś teksańska masakra dzieje chyba. Nie wiem jak u koali. Ale też coś mi się wydaje, że jakaś teksańska masakra. Dużo posprzedawałam koali. Pamiętacie, w ostatnim odcinku je wystawiałam i widziałam, że serio ludzie je kupili, więc się cieszę, że się ich pozbyłam, bo ciężko o koale z dobrymi genami jest. Pingwin królewski osiąga dojrzałość i niech osiąga, i niech ich będzie więcej i więcej i więcej, bo tak jak wam mówiłam, specjalnie dlatego ten wybieg jest taki olbrzymi, ponieważ ja chciałam mieć dużo pingwinów. I pamiętam, jak go zbudowałam, to tam niektórzy pisali, że przegięcie, że za dużo, że coś tam. I, i kurde, ja wiem, że tak z perspektywy grania w tę grę, to ten wybieg trochę jest bez sensu, bo ludzie będą go oceniać źle, bo nic nie będą widzieć, że w ogóle gdzie są zwierzęta. Ale z mojej perspektywy to to takie trochę yy, wyżycie się artystyczne, o, w grze. Pewnie te drzewa im będą przeszkadzać, będę musiała je poprzesuwać, no ale na czas budowy tego płotu to muszę sobie to ogarnąć. Proszę bardzo. Równo z wybiegiem to to będzie tu mega krzywo. No trudno. Zrobiłam to! Widzicie? Z jednej strony już mamy praktycznie gotowe. Tutaj mamy też te gwiazdki i te gwiazdki też fajnie byłoby pokopiować w dalszych... Ej, czemu się nie kopiujecie?
O, w dalszych częściach naszego zoo, na przykład tu, idealnie będą wyglądać. Tu. No i tu, ale tu nie mamy światła, więc nie będą świecić. Tu mogą się znaleźć. I tu. O, no kocham! Ej, kochani, kocham, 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 kocham ten wybieg. Naprawdę go kocham. Jest zakończony prawie, że, bo jeszcze tutaj te jakieś rośliny, tylko nie wiem cały czas jakie będą najlepsze, żeby to tak tutaj tak zalesić, bo to tak mi się nie podoba, że to jest takie, yy, takie, takie, nie wiem. Nie chcę jakoś nie wiadomo czego robić, ale żeby to jakoś się ładnie połączyło ze sobą, więc myślę, że trochę niektóre wiszą w powietrzu, to trzeba będzie je iksikiem ogarnąć, w sensie opuścić. To wszystko się musi dodawać do jakiejś konkretnej musi, bo to wszędzie są grupy, więc pingwin królewski doczekał się potomstwa. O, jak się cieszę. Się rozwijają, wszystko działa. Strasznie nie lubię tej takiej po prostu trawy tu zostawionej i to mnie denerwuje i właśnie dlatego to zasłaniam tym, żeby to nie było takie o. Nie muszę wszędzie tych roślin dawać, ale tam gdzie mogę, to tam podrzucam. Jeszcze za dnia będzie lepiej na to popatrzeć, jak to się prezentuje. No ale nocą po prostu wybieg złoto. Szczególnie ta alejka. Ja bym tutaj siedziała i stąd nie wychodziła. Nawet gdzieś bym miała te pingwiny, czy one są, czy ich nie ma. Ale samo to, to jest po prostu... Mm. A jeszcze pójdziemy, zapauzujemy sobie, ponieważ pójdziemy do tych lamp, bo one tutaj się, wiecie, kopiowały i to nie wygląda za dobrze. A ja właśnie poproszę sobie Te duże. Żeby to nie było takie zbyt symetryczne, bo wtedy to nie wygląda za dobrze. Kochani, jest pięknie i tym oto akcentem będę kończyć dzisiejszy odcinek. Nie wiem, ile on wyjdzie czasowo. Mam nadzieję, że tak koło dwudziestu minut będzie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was oczywiście na inne odcinki, jeżeli nie nadrobiliście innych moich zoo, bo robiłam też zoo afrykańskie na przykład, to zapraszam bardzo serdecznie. Tam znajdziecie inne zwierzęta, inne wybiegi. Ja natomiast muszę w przyszłym odcinku zabrać się za tę część, bo chciałabym już ją całą mieć tutaj wypełnioną i chciałabym wypełnione mieć też to tutaj, więc tym będziemy się zajmować w przyszłym odcinku. No i oczywiście pozostałymi wybiegami będziemy dążyć też do tego, żeby może tu coś zrobić, żeby wszystko już było zamknięte, jeżeli chodzi o strefę australijską. Także dziękuję, trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, zostawiajcie subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, łapki. Będę wdzięczna. Cześć!